Zadanie trzydzieste piąte. Rosnący ciąg geometryczny a n jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Suma pierwszych pięciu wyrazów tego ciągu jest równa dziesięć. Wyrazy a trzy, a pięć, a trzynaście tworzą w podanej kolejności ciąg geometryczny. Wyznacz wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego a n. No i teraz w naszym pierwszym kroku musimy zauważyć to, co mamy podane w treści zadania, czyli to, że suma pięciu pierwszych wyrazów tego ciągu arytmetycznego jest równa liczbie dziesięć. To znaczy, że a jeden dodać a dwa, dodać a trzy, dodać a cztery oraz dodać a pięć jest równa liczbie dziesięć. I teraz każdy z tych wyrazów, czyli a jeden, a dwa, a trzy, a cztery, a pięć, zapiszemy w taki sposób, czyli zapiszemy wzory na każdy z tych pięciu wyrazów ciągu arytmetycznego w taki sposób, aby w tym wzorze znalazł się trzeci wyraz tego ciągu. Dlaczego akurat trzeci wyraz? No bo po pierwsze, dlatego że trzeci wyraz tutaj znajduje się wewnątrz, jest na samym środku tej sumy, ale jeszcze trzeci wyraz pojawia się nam tutaj w tym ciągu geometrycznym. Za chwilkę zobaczysz, dlaczego akurat ten trzeci wyraz jest tak mocno istotny. Otóż, jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu ciągu, to znaczy, że od trzeciego będziemy musieli odjąć dwukrotność różnicy. Jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć wartość drugiego wyrazu tego ciągu, to znaczy, że od trzeciego wyrazu ciągu będziemy musieli odjąć jednokrotność różnicy. Natomiast jeżeli chodzi o czwarty wyraz tego ciągu, to znaczy, że do trzeciego wyrazu będziemy musieli dodać, dodać jednokrotność różnicy. Natomiast w przypadku piątego wyrazu tego ciągu arytmetycznego, tego i każdego innego ciągu arytmetycznego, do trzeciego wyrazu będziemy musieli dodać dwukrotność różnicy. I teraz te wzory, które tutaj uzyskaliśmy, będziemy mogli wykorzystać po to, aby podstawić je do tego równania. Wiemy, że a jeden jest równe a trzy odjąć dwa r i tak też sobie to zapiszemy. Tu będziemy mieli a trzy odjąć dwa r, następnie dodać drugi wyraz, czyli dodać ten wyraz, czyli a trzy odjąć różnicę. Następnie dodać trzeci wyraz ciągu, czyli to po prostu przepisujemy bez zmian, tu będziemy mieli plus a trzy. Następnie plus czwarty wyraz ciągu, czyli dodać to wyrażenie.
Czyli będziemy mieli dodać a trzy, dodać r, no i dodać piąty wyraz, czyli dodać dokładnie a trzy plus dwa r, co sobie zapiszemy tutaj w tym miejscu, czyli a trzy dodać dwa r i całość jest równa liczbie dziesięć. W kolejnym kroku możemy tutaj dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli będziemy mieli a trzy, dodać a trzy, dodać a trzy, dodać a trzy, dodać a trzy, czyli a trzy występuje nam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Co możemy zapisać również jako pięć razy a trzy. I teraz skoncentrujemy się na różnicy. Minus dwa r minus r to jest minus trzy r, minus trzy r dodać r to jest minus dwa r i minus dwa r dodać dwa r jest równe zero, czyli tutaj niewiadoma r redukuje nam się do zera. Co oznacza, że tutaj możemy zapisać, że pięciokrotność trzeciego wyrazu ciągu jest równa liczbie dziesięć. W kolejnym kroku całe to równanie podzielimy przez pięć, czyli, czyli przez wartość, która stoi przy niewiadomej, dzięki czemu uzyskujemy wartość trzeciego wyrazu ciągu arytmetycznego, o którym mowa w zadaniu, i wartość ta jest równa liczbie dwa. I teraz wiemy, że te trzy wyrazy ciągu tworzą ciąg geometryczny. I tutaj możemy skorzystać z pewnej własności ciągu geometrycznego i zapisać pewien stosunek. Otóż wartość piątego wyrazu ciągu ma się tak do wartości trzeciego wyrazu ciągu, jak się ma wartość trzynastego wyrazu ciągu do wartości piątego wyrazu ciągu. I teraz my wiemy, że a pięć jest równe a trzy dodać dwa r. I tak też zapiszmy. Będziemy mieli a trzy dodać dwa r dzielone na a trzy, to się równa. No i teraz jeżeli chodzi o trzynasty wyraz ciągu, no to tutaj zastosujemy, oczywiście odniesiemy się do, właśnie nie trzeci, tylko trzynasty. Rozmawiamy na razie o ciągu arytmetycznym, czyli jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć tutaj wzór ogólny na trzynasty wyraz ciągu arytmetycznego, to tutaj będziemy wiedzieli, że do trzeciego wyrazu tego ciągu musimy dodać dziesięciokrotność różnicy. Dlaczego ja tutaj znowu zastosowałam a trzy? No ponieważ tutaj w tych miejscach również opieraliśmy się na trzecim wyrazie ciągu. To znaczy, że teraz tę stronę równania, prawą stronę podstawiam tu pod y, licznik w tym miejscu, uzyskując trzeci wyraz ciągu dodać dziesięciokrotność różnicy dzielone na piąty wyraz ciągu, przy czym tutaj wiemy, że piąty wyraz ciągu jest opisany wzorem a trzy plus dwa r i to sobie tutaj zapiszemy. Czyli będziemy mieli a trzy dodać dwa r. Przy czym tutaj sobie też wyznaczyliśmy, że drugi wyraz, trzeci wyraz ciągu jest równy liczbie dwa, więc liczbę dwa postawimy tu, tu, tu oraz tutaj, uzyskując dzięki temu następujące wyrażenie. dwa dodać dwa r dzielone na dwa to jest dokładnie to samo, co dwa dodać dziesięć r dzielone na dwa dodać dwa r. I teraz przemnożymy sobie na krzyż, czyli ten licznik razy ten mianownik równa się ten mianownik razy ten licznik, dzięki czemu uzyskujemy tutaj dwa dodać dwa r razy dwa dodać dwa r, całość jest równa dwa razy dwa dodać dziesięć r. Jeżeli chodzi o lewą stronę tego równania, to zwróćmy uwagę na to, że w nawiasach znajdują się dokładnie te same wyrażenia, czyli lewą stronę możemy zapisać jako dwa dodać dwa r całość do potęgi drugiej, natomiast jeżeli chodzi o prawą stronę, to zawartość nawiasu wymnażamy przez dwójkę, uzyskując tutaj cztery dodać dwadzieścia r. I teraz popatrzmy, że tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, a dokładnie chodzi tutaj o kwadrat różnicy. No właśnie, nie różnicy, tylko kwadrat sumy. Wzór ten dla przypomnienia zapiszę symbolicznie. A plus b do potęgi drugiej to się równa a kwadrat dodać dwa razy a razy b i dodać b do potęgi drugiej. Korzystając z tego wzoru skróconego mnożenia rozwiniemy sobie ten nawias, dzięki czemu uzyskujemy tutaj cztery dodać osiem r i dodać cztery r do potęgi drugiej i całość dalej jest równa cztery dodać dwadzieścia r. Przeniesiemy sobie teraz rozwiązanie tego równania w to miejsce. I co ja zrobię? Przeniosę w tym momencie prawą stronę równania na lewą stronę, pamiętając oczywiście o zmianie znaku, czyli uzyskujemy tutaj cztery dodać osiem r dodać cztery r do potęgi drugiej, odjąć cztery, odjąć dwadzieścia r i całość jest równa liczbie zero. Na tym etapie dokonujemy redukcji wyrazów podobnych. Tutaj cztery r kwadrat, czy w ogóle r kwadrat występuje w pojedynkę, więc przepisuję cztery r kwadrat bez zmian. Czyli mamy cztery r do potęgi drugiej, no i osiem r odjąć dwadzieścia r będzie równe minus dwanaście r, natomiast czwórki redukują nam się do zera. W związku z powyższym tutaj całość jest równa liczbie zero. No i ponieważ liczba cztery i liczba minus dwanaście dzielą się bez reszty przez liczbę cztery, to całe równanie obustronnie dzielę przez cztery, uzyskując tutaj r kwadrat odjąć trzy r, całość równa zero.
Uzyskaliśmy równanie kwadratowe. Teraz musimy je rozwiązać. Oczywiście możemy tutaj policzyć deltę, ale dłużej nam się zejdzie. Akurat z racji tego, że tu nie mamy wyrazu wolnego, to żeby rozwiązać takie równanie, to możemy wyłączyć wspólny czynnik przed nawias i tutaj tym wspólnym czynnikiem będzie r, a w nawiasie zostaje nam r odjąć trzy i całość jest równa zero. I teraz musimy się zastanowić, jaka wartość liczbowa zeruje nam r, czyli co musimy podstawić pod to r, żeby uzyskać zero. No oczywiście będzie to równe zero. Natomiast tutaj pada pytanie, jaką wartość w tym miejscu musiałabym podstawić pod r, żeby wyrażenie w nawiasie było równe zero i tą szukaną wartością jest liczba trzy. Oznacza to, że rozwiązaniem tego równania są dwie liczby, r równe zero oraz r równe trzy. I na tym etapie musimy się zastanowić, w jaki sposób zinterpretować uzyskane wyniki. Otóż powróćmy przez chwilkę do treści zadania. Z treści zadania wynika, że ciąg arytmetyczny jest ciągiem rosnącym. To znaczy, że każdy kolejny wyraz tego ciągu jest większy od poprzedniego, a to z kolei oznacza, że różnica tego ciągu nie może być równa zero. Ona musi być równa liczbie trzy, czyli właśnie z tego tytułu, że ten ciąg jest ciągiem rosnącym, czyli r, czyli różnica musi być liczbą większą od zera, to będziemy w dalszych czynnościach rozważać tylko i wyłącznie r równe trzy. I chcąc wyznaczyć wzór na wzór ogólny ciągu arytmetycznego, musimy skorzystać tutaj ze wzoru na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego i wzór ten wygląda następująco. A n to się równa pierwszy wyraz ciągu dodać n odjąć jeden i całość razy r, czyli razy różnicę. Wartość r już znamy, nie znamy jeszcze wartości pierwszego wyrazu ciągu. I aby wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu ciągu, możemy tutaj skorzystać z tego równania. Otóż wiemy, że trzeci wyraz ciągu jest równy liczbie dwa, to znaczy, że wartość pierwszego wyrazu ciągu to będzie nic innego jak dwa odjąć dwukrotność różnicy. Przy czym tutaj sobie przyjęliśmy, że nasze r będzie równe trzy. W związku z powyższym wartość pierwszego wyrazu ciągu to jest nic innego jak dwa odjąć dwa razy trzy, co oznacza, że wartość pierwszego wyrazu ciągu jest równa dwa odjąć sześć, a to z kolei ostatecznie oznacza, że wartość pierwszego wyrazu ciągu jest równa liczbie minus cztery i liczbę minus cztery wykorzystamy tutaj teraz do wyznaczenia ogólnego wzoru na ciąg arytmetyczny z zadania. Uzyskujemy tutaj zatem a n, które jest równe minus cztery dodać n odjąć jeden razy trzy. No i teraz w kolejnym kroku zawartość nawiasu musimy wymnożyć przez trójkę, dzięki czemu uzyskujemy a n, które jest równe minus cztery dodać trzy n odjąć trzy, co oznacza, że uzyskujemy a n, które jest równe trzy n odjąć siedem.
Ten wzór, który uzyskaliśmy w tym miejscu, jest już odpowiedzią do naszego zadania.